W marzeniach widzę znów święta. Ślę kartki pełne ciepłych słów. Niech radosny będzie ten czas i niech święta białe będą znów.
Dzisiejszy koncert Jagodowe Kolędowanie to impreza charytatywna, podczas której zbieramy pieniążki dla trzyletniej Jagody Labus. Dzisiaj wystąpią razem z nami wszyscy fajni muzycy, wspaniali i, i z wielkim sercem, którzy postanowili odpowiedzieć na nasze zaproszenie, którzy znaleźli dla nas czas. I będzie to Magda Anioł, Adam Szewczyk, Henryk Czich, Kasia i Andrzej Lampert, Marcin Wyrostek, zespół Dziamble oraz Hacusiowe Trele.
Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Jeśli jesteśmy w stanie pomóc, przynajmniej śpiewając, to, to fajnie, cieszę się, bo w zasadzie sami znajomi są i fajnie, że spotykamy się w tym samym celu. No ale to jest ta wspólna chęć pomagania osobom, które no, nie są w stanie sobie w dzisiejszych czasach pomóc.
Często my nie doceniamy tego, co mamy w, w danym momencie, że, że, że żyjemy normalnie, chodzimy na, na dwóch nogach, możemy zjeść śniadanie i pójść na spacer, a wiele osób ma, ma naprawdę poważne problemy w życiu, więc myślę, że to, że nam los dał tą możliwość, że, że, że nie mamy takich problemów stricte zdrowotnych, to powinien każdy z nas pomagać i myślę, że, że ja i właśnie wszyscy, wszyscy, którzy biorą udział z, w takich koncertach, dają świetny przykład na to, żeby każdy, każdy coś takiego dobrego zrobił w swoim życiu. Myślę, że, że każdy z nas jakby tak się przyłączył przynajmniej raz, nawet nie mówię raz, raz w miesiącu, ale przynajmniej raz w roku, jakby każdy coś zrobił od siebie bezinteresownie. Myślę, że wszystkim nam byłoby o wiele lepiej na, na tym świecie.
I niech święta białe będą znów.